Jak u nasza, tylko jest kasza biała. Z kolei co dla nas jest dziwne, bo u nas jest tylko ta kasza właśnie taka prażona, ciemna.
Słuchaj, ja e, tu będziesz miał, że tak, że bo receptura tego przysmaku to po prostu tajemnica. Mieszkańcy mówią, że sekretem jest ciemna kasza. I tu będzie dźwięk. Tu też zrobiłem wielkie oczy, dopóki nie spróbowałem, bo tak naprawdę ciasto zbliżone do pizzy. Tak naprawdę ciasto... No, tak naprawdę ciasto zbliżone do pizzy. A choć może bardziej, choć może bardziej jak drożdżowy placek.
Halo, jesteśmy?
Farsz. Tak, jestem.
Dobra.
Się z Krakowa odzywa chłopak.
Słyszałam, że w lubelskim i w innych regionach nie ma takiej kaszy jak u nasza, tylko jest kasza biała. Z kolei co dla nas jest dziwne, bo u nas jest tylko ta kasza właśnie taka prażona, ciemna.
No, po spróbowaniu dziwne już nie jest, a to wszystko popijamy czerwonym barszczem. Jest po prostu raj dla podniebienia.
Dobra, jest już.
Wiadomo już, że to prywatny śmigłowiec rozbił się i spłonął nad Wartą w Wielkopolsce. Ludowcy chcą państwowej emerytury dla kobiet, które urodziły i wychowały minimum czworo dzieci. Watykan informuje, nie będzie żadnych biletów na kanonizację Jana Pawła drugiego i Jana dwudziestego trzeciego w przyszłym roku. A w Przemyślu na obiad można zjeść pizzę z kaczą. Halo? Sobotnich faktów z twojego miasta. Prywatny śmigłowiec rozbił się dzisiaj pod Nowym Miastem nad Wartą w Wielkopolsce. Maszyna spadła w lesie i spłonęła. Dwie osoby zginęły.
Oj, żałuję, Robert, że cię tu nie ma. Widziałeś kiedyś pizzę z kaszą gryczaną? A pewnie, że się da. Na początku też zrobiłem wielkie oczy, dopóki sam nie spróbowałem. A to tak naprawdę ciasto zbliżone do pizzy, choć może bardziej jak drożdżowy placek, a farsz kasza gryczana, pikantnie przyprawiona, chyba skwarki, chyba cebula, chyba, bo receptura tego przysmaku jest po prostu tajemnicą. Mieszkańcy mówią, że sekretem jest właśnie ciemna kasza. No po spróbowaniu dziwne nic już nie jest, a to wszystko popijamy czerwonym barszczem, no i po prostu raj dla podniebienia.